A jakie są twoje plany na przyszłość?
Plany? Gangsterka.
Który z egzaminów był dla ciebie najtrudniejszy? Czy w ogóle był taki?
Myślę, że była to matematyka zdecydowanie, którą pisaliśmy wczoraj. Nawet jeśli była to matematyka podstawowa.
Nie było najtrudniejszego egzaminu. Myślę, że wszystkie na podobnym poziomie.
Dla mnie polski był najtrudniejszy. No.
A czemu?
No nie wiem, bo takie lanie wody troszkę to było <laughs> dla mnie, nie?
Też polski. Stresowało mnie to, że czegoś zapomnę, ale tak to reszta okej, nie?
Dla mnie tak samo polski. Reszta egzaminów nie była trudna. Ja mam raczej umysł ścisły. Humanistą nie jestem.
Który z egzaminów maturalnych był dla ciebie najprostszy?
Oczywiście, że angielski. Angielski to jest zawsze banał.
Matematyka myślę, że na 100% raczej.
Raczej wszystkie były dla mnie łatwe, ale chyba jakbym miała wybrać, to polski, chociaż i tak uważam, że były łatwe.
I matematyka, i angielski na dobrą sprawę.
Arkusze były
Zwyczajne, takie proste bym nawet powiedział. Były takie przyjemne do robienia.
Bardzo podobne do tych, które robiliśmy jako próbne, więc żadnego zaskoczenia nie było.
A jakie są twoje plany na przyszłość?
Plany? Gangsterka, ewentualnie praca lub jakieś studia.
Ja zostaję tutaj w Trójmieście, idę na razie na jeden kierunek studiów jakiś na UG. Potem chcę sobie zarobić trochę i pójść wtedy prywatnie na psychologię biznesu.
Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jeszcze nie chcę mówić.
Ja tak samo, ale fajnie będzie na pewno.
A ja chcę studiować medycynę.
Udaje się na prawo. Jeszcze gdzie, to nie wiem. Może WSAiB.
Zapraszamy do nas, oczywiście.
Może.
<laughs> Ja do Amsterdamu jadę na psychologię. No właśnie już się dostałem, dlatego te matury tak naprawdę musiałem tylko zdać.
Jakoś tak nie wiążę ze studiami wszystkie oceny robił, więc tak bardziej sobie idę na ekonomię, żeby po prostu zobaczyć.
A po maturach zapraszamy Was do WSAiB na Wasze wymarzone studia. Rekrutacja już trwa!